A to jest żywe drzewo. <laughs> No żywe. To się zdarza, że drzewo z jednego rdzenia, to taki jak fiutek, to jest jego stary rdzeń ze środka, się w dwa takie wykształcił, bo to jest jeszcze kawał buka zielonego. Ale wcale, mimo że ma... A tutaj trociny się wysypały z tego pustego pnia. O, tam nie widać jak daleko, ale przypuszczam, że... Oj kurczę. Nie wiadomo. Oj, no może to jakoś nie najlepsze, ale szaman już zmęczony, bo nie spaliśmy dziś w nocy. Tak wygląda. A z boku niby cały pień. No i u góry normalny buk.